Ho, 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 ho. Siemanko, z tej strony Święty Mikołaj.
Santa, co ty to kurwa mać robisz, co?
Ja, ja, ja tylko przyszedłem się przywitać.
Nie ma tak dobrze. Won! Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony MrQuelux i chciałbym wam złożyć najszczersze życzenia z okazji Bo- Świąt Bożego Narodzenia. A więc chciałbym wam życzyć miłych i spokojnych świąt spędzonych w gronie rodziny. Nie siedźcie tyle przed komputerem. Spotkajcie się z rodziną, jeśli macie na to czas, raz w roku. Byście spędzili ten czas bardzo miło, także życzę wam wszystkiego najlepszego, udanych prezentów, mm, miłej atmosfery w gronie rodzinnym oraz... Hmm, jestem słaby bardzo w życzeniach, ale życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt właśnie Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że uda wam się w tym roku spotkać z rodziną i ten czas mile będzie spędzony w gronie oczywiście rodziny. I nie siedźcie, nie oglądajcie filmików na YouTubie, jak jest rodzina w domu, jeśli już jest. Wcześniej możecie oczywiście, wiadomo, wszystko, nie? Tak jak właśnie ja to robię teraz. Także jeszcze raz, chciałbym wam bardzo serdecznie złożyć życzenia. I co? To w sumie chyba będzie na tyle z tego vloga. Fajna muzyczka jest w podkładzie, nie? <laughs> Hehe, świąteczna. Yy, mam kilka rzeczy, które będę nagrywał, ale nie wiem, czy mi się dzisiaj uda na wieczór jeszcze wstawić. Nie, nie wiem. Także, dobra, to, to będzie na tyle spełni- spełnienia marzeń, spełnienia prezentów oraz innych rzeczy. Także dzięki i do zobaczenia.